Kondycja turystyki wiejskiej. Państwo Amelia i Eryk Warszawscy są 8 lat po ślubie. Oboje mieszkają w mieście od urodzenia. Poznali się w Domu Kultury Kolejarza na występie grupy teatralnej Harlekin. Mają trójkę dzieci, z czego dwójkę wspólnych. Eryk pracuje jako grafik komputerowy w prężnej korporacji o kapitale arabsko-węgierskim. Amelia zajmuje się domem, dziećmi i Erykiem. Oboje są zmęczeni trudem codziennych obowiązków, zgiełkiem domowego ogniska i sąsiadami w bloku nie znającymi pojęcia ciszy nocnej, ani nawet ciszy jako takiej.
Eryk podczas przerwy w pracy natknął się w internecie na stronę, na której promowany jest wypoczynek na wsi jako świetny pomysł na urlop. Eryk pomyślał, że może jest to świetny pomysł na urlop. Pod pretekstem nowej odmiany grypy zorganizował sobie kilka dni wolnego.
Państwo warszawscy, chcąc odpocząć, zaznać ciszy i spokoju, zawieźli dzieci do babci i ruszyli w siną dal. Okłamali przy okazji babcię, że wyjeżdżają na 2 tygodnie, żeby po przyjeździe z urlopu mieć jeszcze trochę spokoju. Po długiej podróży dotarli do celu. Przywitał ich pan Ignacy, u którego mieli rezerwację.
Ignacy był klasycznym przykładem sangwinika. Był to człowiek otwarty, szczery, gadatliwy, spontaniczny i posiadający sporo osobistego wdzięku.
Bardzo szybko wyklarowała się nić porozumienia między przyjezdnymi a gospodarzem, która z czasem przeobraziła się w silną więź emocjonalną.
Państwo warszawscy zakwaterowali się w wynajętym pokoju w domu pana Ignacego. Poznali też rodzinę gospodarza.
Brakowało tylko synka Józka, który studiuje w Lesznie, gdzie mieszkają państwo warszawscy. Józek mieszka w wynajętym mieszkaniu i oddaje się całkowicie nauce.
Po chwili odpoczynku wczasowicze postanowili zaznać wiejskich atrakcji. Pierwszą, jaką sobie zaplanowali, miało być dojenie krowy. Pan Ignacy niestety nie dysponował krową, więc zaproponował spacer do stajni. Tam turyści mogli zaobserwować przedstawiciela gatunku Equus caballus, czyli ssaka nieparzystokopytnego z rodziny koniowatych, zwanego dalej koniem.
Koń występował tu w ilości sztuk 4. Turyści mogli obserwować, fotografować, dotykać i niestety powąchać. Radości nie było końca. Pan Ignacy opowiadał im godzinami o koniach, które były jego pasją. Turyści zapytali pana Ignaca o to, od jak dawna prowadzi działalność turystyczną oraz dlaczego zdecydował się na jej otwarcie. Eryk ciekaw był także, czym różni się agroturystyka od turystyki wiejskiej, gdyż przeczytał w internecie, że agroturystyka różni się od turystyki wiejskiej.
Ignacy uświadomił małżeńską parę, że jest zatrudniony w pobliskiej ubojni trzody chlewnej. Gdy podał kwotę wynagrodzenia, wszystko stało się jasne. Więź emocjonalna nasiliła się jeszcze bardziej po tej szczerej rozmowie. Ignac wznowił przemowę. Wyjaśnił Erykowi, że turystyka wiejska to każdy rodzaj usług turystycznych na terenie wsi, czyli noclegi, posiłki itd. Agroturystyka natomiast jest częścią turystyki wiejskiej, ale dotyczy zawsze gospodarstwa rolnego, w którym największą atrakcją są zwierzęta. Agroturystyka stanowi małą część turystyki wiejskiej. Usługi turystyczne Ignacy prowadził od 2 lat. Minimalne wynagrodzenie krajowe plus nadgodziny oraz niewielkie przychody ze sprzedaży własnych wyrobów sprawiły, że w podobnym okresie na działalność agroturystyczną zdecydowało się kilku innych gospodarzy w owej wsi. W ten sposób wykorzystano efekt mnożnikowy z pożytkiem dla całej wiejskiej społeczności. Nie bez znaczenia był także wzrost popytu na turystykę wiejską oraz na turystykę ogółem. Przy czym wzrost turystyki wiejskiej oceniany jest na 6% w skali roku, 2% większy niż turystyki ogółem. Uważa się, że udział turystyki wiejskiej w turystyce to około 3%.
Kiedyś będziemy jak Austria, prorokował pan Ignacy. W Austrii bowiem udział farm oferujących zakwaterowanie wynosi około 10%. Szwecji i Szwajcarii to chyba nie dogonimy. Tam co piąta farma prowadzi takie usługi. Może byśmy i dogonili, bo potencjał mamy, tylko robić nie ma komu. A młodzi to dzisiaj tacy, tylko studia im w głowie i kariery w wielkich miastach. Kończąc swój monolog, Ignacy zaproponował osiodłanie konia, jednak ani Amelia, ani Eryk nie podjęli wyzwania. Niedługo później gospodyni uraczyła przybyszy przepyszną strawą.
Wiejska kuchnia przypadła do gustu miastowym.
Przy stole prowadzona była ożywiona dyskusja. Eryka interesowało wszystko, nawet córki gospodarza. Zamiast o córki Eryk spytał jednak, jak się kury niosą. A kury niosły się wyśmienicie, o czym nie omieszkał opowiedzieć Ignacy. Gospodyni zapytała, dlaczego państwo nie przyjechali z potomstwem. Wiedziała bowiem, że światowe trendy w turystyce wiejskiej to dążenie do przyjazdów całych rodzin. Amelia odpowiedziała, że dzieci nie chciały jechać. Skłamała. Jak pamiętamy jednak z trzeciego slajdu, państwo warszawscy zawieźli dzieci do babci, aby od nich odpocząć.
Wieczorem turyści postanowili odwiedzić największą atrakcję wsi. Do karczmy było kilka minut drogi. W karczmie zabawa była przednia.
Następnego dnia turyści nie zdążyli wstać na zapłacone już śniadanie.
Gospodarz, widząc cierpienie przyjezdnych, poczuł, że musi interweniować. Wszak siedząc pół dnia w pokoju, turyści zaprzepaszczą szansę na przykład przejażdżki traktorem, za którą notabene trzeba uiścić opłatę.
Ignacy, by ulżyć ich mękom, przyniósł im po kieliszku wytwornego, lokalnego trunku, zwanego potocznie samogonem. Gdy sytuacja została opanowana, Ignacy zaproponował wspomnianą wcześniej przejażdżkę szczytem polskiej myśli mechanicznej.
Niezawodnym Ursusem.
Przejażdżka dostarczyła turystom ogromu wrażeń. Gdy wrócili, gospodyni czekała już z obiadem.
Podczas spożywania posiłku, jak zwykle ciekawy Eryk, jak zwykle zadawał pytania.
Tym razem Eryk zapytał Ignaca o to, jakich gości zazwyczaj przyjmują. Ignacy zadumał się na moment, formułując odpowiedź. Po chwili oznajmił, że koncentrują się na turystach podręcznikowych, czyli takich, którzy spędzają więcej niż 24 godziny. Oczywiście odwiedzającym, którzy w odróżnieniu od turystów nie przekraczają podczas pobytu 24 godzin, również nie odmawiają. Turyści jednak wydają przeciętnie 300% więcej podczas pobytu niż odwiedzający. Tego oczywiście Ignac głośno nie powiedział, ale wszyscy oprócz Eryka wiedzieli, co miał na myśli. Ignacy powiedział też, że głównymi segmentami rynku są rodziny, starsze małżeństwa z odchowanymi dziećmi oraz emeryci i renciści. Przyjeżdżają głównie osoby z dużych miejskich aglomeracji o średnim bądź też wysokim standardzie życia. Pan Ignacy przyjmował także gości z zagranicy. W związku z licznymi przyjazdami gości z zagranicy w gminie, której sporo rolników prowadzi podobną działalność jak Ignacy, wprowadzono dwa języki obce od trzeciej klasy szkoły podstawowej. W związku z tym dzieci Ignaca potrafią się porozumieć z przybyszami z Niemiec oraz innymi władającymi językiem angielskim. Ignacy natomiast znał rosyjski, ale goście zza wschodniej granicy jeszcze się u niego nie zjawiali.
Wieczorem Ignacy przyniósł samogona i znów zabawa była przednia.
Kolejnego dnia państwo warszawscy korzystali z następujących atrakcji.
Grzybobranie
Przejażdżka bryczką.
i odwiedziny w kurniku. Po wieczornej kolacji, na którą gospodyni przygotowała coś wyjątkowego,
Udali się w miejsce spoczynku. Nie był to jednak pokój gościnny.
kolejny dzień był ostatnim dniem pobytu państwa warszawskich. Przed wyjazdem jednak zaznali przyjemności prac porządkowych na gospodarstwie.
Poili też konie.
Grali w ping-ponga i rozpalili ognisko.
Eryk i Amelia spakowali manatki i zanieśli je do auta.
Pożegnali się czule z Ignacym. Moment ten jest wart wyraźnego podkreślenia, gdyż istotną cechą turystyki wiejskiej, różniącą ją od innych odmian turystyki, jest bardzo duży kontakt z osobą świadczącą usługę, a także jej rodziną czy populacją danej miejscowości. Kolejnym wyróżnikiem jest także brak negatywnego wpływu na środowisko. O tym jednak nikt w tym momencie nie myślał. Ściskali się mocno, wiedząc, że mogą się już więcej nie zobaczyć.
Pomachali sobie jeszcze na pożegnanie i odjechali.
I to już koniec tej opowieści, co prostym ludziom się w głowach nie mieści.